Siemanko, wtorkowy, już nie taki poranku. Siemanko widzowie, witam w Tajlandii. Postanowiłem nagrywać, bo zawsze nagrywam w Wigilię, a dziś jest Wigilia, dwudziestego czwartego grudnia i to są moje pierwsze święta w życiu, których nie, święca, nie spędzam w domu e, na Chropaczowie, tylko jestem właśnie w tropikalnej Tajlandii. No i jedziemy się wspinać właśnie razem z Iwonką. Pakujemy graty i jedziemy na motorku, a to jest nasz aktualny domek. Bardzo fajnie się tu mieszka, może opowiem nieco więcej później, ale jak na razie to właśnie jedziemy. Dobra, dobra, ale wy na pewno chcielibyście wiedzieć, co się stało z tym moim okiem. Tak więc y, nagrywałem odcinek, którego jeszcze nie widzieliście, Deep Water Solo, czyli wspinaczka nad wodą. No i wpadłem do wody niefortunnie i tak właśnie się moje oko, takie coś się stało. I to będzie w jednym z kolejnych odcinków właśnie. A ja wam teraz ten odcinek emituję świąteczny, czyli tak jakby na świeżo i trochę nie po kolei, ale chodzi o to, żeby właśnie puścić taki świąteczny odcinek w święta, a wspinaczki wyemitujemy w następnej kolejności. Are you ready?
I am ready.
Ale dawno nie jeździłem na motorku. Już pierwszy dzień. Dziś wypożyczyliśmy motorek z wypożyczalni. No i śmigamy. siedem minut do przejechania. Pięknie to wyszło. trzydzieści tajskich batów za dobę. Pożyczenie takiego motorka, czyli około trzydzieści złotych. To była moja pierwsza przejażdżka tym motorkiem i stwierdzam, że była bardzo udana. Motorek zostaje w tym miejscu. Miejscówka, na którą właśnie przybyliśmy, to jest North Wall, czyli północna ściana. I tu jest jedno z takich bardziej kultowych miejsc do wspinaczki w Tajlandii. Jeszcze tu nigdy nie byłem. Ta ściana wyróżnia się tym od tych innych znanych miejscówek tu do wspinaczki w Tajlandii, że jest cały dzień w cieniu.
Można się prawie cały dzień wspinać i nie poparzyć słonecznie, no ale to ma też swój minus, bo tu jest bardzo dużo komarów. No i nie ma tu takiej bliskiej plaży w pobliżu i takiego tropikalnego właśnie klimatu, który moglibyśmy kojarzyć z Tajlandią. No ale to znaczy też, że będzie mniej przypadkowych turystów, więc spoko. Zobaczmy, co tu jest. Wow, niesamowite jest to miejsce. Nie spodziewałem się takiego. Kurde, jakie tu są tufy wielkie. O kurde, tu jakiś <laughs> skubany, wystraszył. O, ale wielkie nawisy. Nie widziałem takich. Bardzo jest to charakterystyczne dla tych tajskich miejscówek. Amazing place. Niesamowite miejsce do wspinaczki. Dziś jest potrójnie wyjątkowy dzień. Po pierwsze jest Wigilia. Po drugie są urodziny Iwonki.
Hmm?
Happy birthday.
Ah, thank you.
Happy birthday. Iwonka ma dziś urodziny. No i jeszcze premiera filmu z Argentyny. Wspinaczka na Globant. Jak, jak oglądacie ten odcinek, no to ona już leci na kanale B N T. Także potrójne święto. Premiera filmu roku, urodziny, no i Wigilia.
So scary.
Yeah. Sleepy.
Sleepy dog.
O, ale on ma coś ze szczęką. Chyba uległ jakiemuś wypadkowi. Coś mu się stało, bo, bo rok. Bidula. A teraz ubieramy nasze kreacje wspinaczkowe, czyli uprzęże i inne sprzęty. No i robimy tu jakieś drogi na rozgrzewkę. sześć A na rozgrzewkę. Chociaż te sześć A to już jest prawie jakby moja życiówka. Ale do przodu. Robię, w zasadzie w tym roku zrobiłem swoje życiówki wspinaczkowe w temacie takiej wspinaczki sportowej, więc ja dopiero teraz jakby zacząłem jakoś bardziej iść do przodu w temacie takich skalnych wspinaczek. Także trzymajcie kciuki za moje pierwsze siedem A. Insect repellent. Mhm, of course. Środek na komary. Tajski. Ostatnio się nim psikałem, jak byłem w marcu i myślałem, że tu nie ma ditu. A jest dwanaście procent. Czyli w sumie mało. Ale mimo wszystko twarzy wolałbym nie psikać ditem, bo to jest trucizna, która zabija nie tylko owady, ale w ogóle wszystkie żywe stworzenia.
A tak właśnie powstają te nawisy skalne, które są takim charakterystycznym widokiem w Tajlandii. Po prostu kapie woda, no i one rosną w taki sposób, że no tak to rośnie, no.
Ta-da!
Elegancko. Mat Rock, tajska firma produkująca sprzęt do wspinaczki. Spoko. Ale tu dzisiaj La Sportiva wjeżdżał, bo te La Sportivy to są takie moje wygodne buty. A tu nie ma jakichś takich super trudności, więc polecimy w wygodnych butach na początek. Okej. Poszło bez bloka. Teraz kolej Iwonki. No i kiedy się wspinałem, to zauważyłem takie ukształtne ringi potraktowane czerwonym klejem. I z tego, co się ostatnio dowiedziałem od Marcina, to to jest najnowsza reekipacja, czyli to są świeżo powbijane uszka asekuracyjne, czyli to jest nowy sprzęt, czyli jest bezpiecznie. E, także super. Wspinamy się bezpiecznie. How are you? Okay?
Ice cream! I feel ice cream! I wanna get ice cream.
Dobrze poszło. Iwonce też się udało. No, na jednym bloku, ale dzielna dziewucha ogarnęła. Ja też ogarniam, robię co mogę. Tu jest taki przyrząd, automatycznie się blokuje, ale i tak nie wolno tej liny puszczać. No ale jak już to chce, chcesz zrobić, no to lepiej tu coś przywiązać pewnego. Na przykład motyl tajlandzki, yy, alpejski. Już się martwiłem, bo ten nasz przewodnik wspinaczkowy, który kupiłem na Tonsai, on nie obejmuje tych ścian tu, e, poza Tonsai, no ale jest tu na miejscu taki zalaminowany przewodnik z drogami.
I think I climbed with Nene last time.
Okej, Iwonka już bezpiecznie wylądowała na ziemi, a tu jest takie fajne sześć B. Droga wyceniona na sześć B leci tu do góry. No jest dość długa. Ma prawie dwadzieścia metrów. Tam są ostatnie pętle. Spróbuję się tam wspiąć. Jestem w tym stanowisku. Poszło. Poszło te dwudziestometrowe sześć B on-site'em. Ale mnie to zestresowało w paru momentach. O, nie, to chyba jest nawet więcej niż dwadzieścia metrów. Miałem parę takich momentów, gdzie nie było widać, yy, yy, gdzie miałem, gdzie utraciłem kontakt wzrokowy z asekurantem. I to tak trochę właśnie bardziej schizuje wtedy, nie? No ale dobre jest, udało się. sześć B on-site'em na nowej miejscówce, siema. Teraz się trzeba przewiązać i zjeżdżamy. Okej, down! Ale się boję, normalnie się kur... tak boję, że nie macie pojęcia, jak ja mam teraz wyrzut adrenaliny. Ja wolę się bez sprzętu wspinać. Stop! Down! Jak tak ma wyglądać cały mój rok, no to to będzie ciekawy rok. Ponieważ co się robi w Wigilię, to się robi przez cały rok. Tak słyszałem kiedyś. No i co roku w Wigilię nagrywam vloga. No i za każdym razem właśnie nagrywam vloga, więc no to się sprawdza. No i jeszcze robię trening i piję yerbę i robię montaż. Robię to co Wigilię.
โอ้มาจิ
Bad idea.
เออผู้ไหนคะ
Oh shit. Down, if down.
I am trying.
Slow, slow, slow.
You wanna stay there? Take photos.
Yeah, any of us can take.
Witajcie, ziemianie. Jest. Ło, kurde. Ależ to była świąteczna wspinaczka. Christmas climb. Thank you very much. A oto i plantacja kauczukowców. Trochę mi się to kojarzy z, z pozyskiwaniem soku z brzozy. Też się to odbywa w podobny sposób, że właśnie kapiesz z drzewa sok, no i jest sok z brzozy. Ale to nie jest sok z brzozy, tylko to jest sok z kauczukowca, czyli to jest guma. Z tego się robi guma, a z gumy się robi opony. No i tak to wygląda właśnie.
Do you wanna try to smell it?
No. No fresh. To śmierdzi, normalnie cuchnie jak jakieś skarpety czy coś. Like, like, like my socks. Jedziemy coś zjeść na jedzenie, nie? A później na jakiś jarmark bożonarodzeniowy trzeba skoczyć. Okay, let's go.
In six hundred meters, turn right.
Jazda! Amazing! What is this? Uh, left, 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 Marcin, left.
Right, right. You're going right here.
Okay.
Yeah. Okay, I, I get down first. I get down first.
Okay, okay, okay.
Yeah. Thank you.
Podjechaliśmy właśnie na pokój, aby się przebrać przed wyjściem na miasto. A tu jakieś objawy świąt Bożego Narodzenia w tej Tajlandii. Widziałem tu już kilka choinek, ale prezentu się nie spodziewałem od tajskiej obsługi. I wish you Merry Christmas. I taki właśnie pakiecik z batonikami. Nice.
North wall, but we passed it.
Fortunately we drive a motorcycle, no car.
Mm-hmm. Wow.
Oh.
We hit him. Oh, perfect. Do you want me to get down first? Let me get down first.
Okay.
Okay, thank you.
Where we go?
I don't know.
Plan is find sign of Christmas. Uh, something's uh, Christmas stuff, I don't know, Christmas uh, snack.
First, there.
O, jest. Są pierwsze znaki świąt. Choinki. Choinki pod apteką. Nie brakuje.
Think of Thailand, think of Krabi.
Tajlandia tętni życiem w ten bożonarodzeniowy wieczór. Właściwie w Polsce dopiero trzynasta, więc w Polsce jeszcze pierwsza gwiazdka się nie pojawiła. A tu się pojawiła już dawno. My teraz jesteśmy na Krabi, dokładnie na miejscówce Ao Nang. I słyszałem taką teorię, że tu jest trzydziestu turystów na jednego Taja. Czyli tu są w zasadzie sami turyści, tworzą tą społeczność. No i pewnie Tajowie, którzy są tutaj, aby pomóc tym turystom i ich obsłużyć, że tak powiem brzydko. No ciekawe, czy my tu jakiegoś karpia chycimy na tą wigilijną kolację. Obawiam się, że może być ciężko z tym karpiem, ale za to są jakieś wielkie małże, kraby i tym podobne owoce morza. O, biedak, związali go. Czy to karp? Czy to zupa, zupa z ryby? Nie, to są gotowane ośmiornice, a to jest gotowana ryba jakaś morska. Christmas dinner. Wow. Bardzo dobre. Cześć mamo. Oto nasza Wigilia. Iwonka. To jest ryba, to nie jest karp. Niestety nie ma makówek.
Merry Christmas and Happy New Year. I hope you're happy and have a great, great week.
Czyli wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Okay. Just like last time, I take it out. Ta-da!
Oh, this is fish. It's real fish.
Put it here.
Yep.
Wow. Przepyszne. Delicious. Mhm. Dziękuję bardzo. To wszystko kosztowało około dziewięćdziesiąt złotych. dziewięć dyszek za taką dwuosobową kolację w takiej dość wykwintnej restauracji. Do najtańszych miejsc to miejsce na pewno nie należy, więc jest spoko. Właśnie za to ludzie kochają Tajlandię. Za ceny oraz za owoce morza i kokonat. Całkiem udany był ten zamiennik karpia. Teraz idziemy na night market poszukać jakiegoś zamiennika sernika i może makówek. A akurat tak się składa, że jesteśmy w okolicy takiego ogromnego night marketu. Wspaniale, że jest ze mną Iwonka, bo ona wie, co jest pięć w Tajlandii.
What about Iwonki? What is Iwonki? Iwonka, Iwona, Iwonki?
Powiedz, y, mianownik kto co Iwonka.
Iwonka?
Sej, mianownik kto co?
Mianownik to co?
Iwonka.
Iwonka.
Dopełniacz kogo czego Iwonce.
<laughs> They, they cannot follow.
Okej, for me it's difficult too. Dotarliśmy do night marketu. Wszystkiego tu jest dużo jedzenia, różnych upominków, pamiątek. Można dostać oczopląsu. A w ogóle to się okazało, że po portugalsku aligator to jest jacaré, a po tajsku to jest
จระเข้ จระเข้
jarake. No, czyli prawie tak samo. A to w ogóle kraje po dwóch przeciwnych stronach globu leżą, więc ciekawe skąd te podobieństwo. Ogrom owoców morza. Niebywała ilość pożywienia, ale makówek jeszcze nie było. To są lody dla mnie. Jest tu mango i passion fruit, czyli dragon fruit. Trzeba to dobrze posiekać i robi to pan na takiej lodowej płycie. Teraz rozcieranko, krojonko. Teraz trzeba chwilę poczekać, żeby to tak jakby zamarzło. No i teraz się to tak jakby yy, roluje i pakuje do pudełeczka.
Thank you very much. Mogę sobie jeszcze dosypać czegoś? O kurde, ale dawno sobie tak nie pozwoliłem. Mm. Sernik, który robi moja mama, jest lepszy, ale to też jest dobre. Właśnie dokonujemy zakupu coconut flour.
Uh, coconut flour.
Okej, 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 okej. Czyli to nie jest coconut water, tylko to jest coconut flour. Okej. Yeah, you first.
Now your turn. อุ้ยหวานมากเลย มากเลยอ่ะ
Wow, sweet.
Yeah.
Really sweet. Smakuje bardzo podobno, podobnie jak woda kokosowa, ale słodsze jest i takie jakby bardziej gęste, takie syropowe.
เพราะปกติ ไม่กินหวานกันนะ คะ
Przepyszne. W składzie jest sto procent kwiat kokosa.
No water added.
Ok, czyli bez dodatku cukru, bez dodatku jakiegoś chemii i bez dodatku wody. Czyli to jest czysta natura. To jest tak słodkie normalnie jak Iwonka. It's sweet like Eve.
Ah, no.
No.
This is very sweet.
Ale tu wszędzie pachnie zielskiem. Jeszcze legalne, ale podobno ma się to zmienić. W ogóle zabawna sytuacja w tej Tajlandii, bo normalnie można tu legalne zioło kupić, a nielegalne jest tu palenie e-papierosów. I e za e-papieros można tu naprawdę dużą karę dostać. W ogóle tego tu nie można sprzedawać, ani tego używać. No a zioło można, nie? No więc takie coś. Ogólnie na tym night markecie można dużo rzeczy kupić, można się tu stracić. I właśnie już my już swoje zjedliśmy, wypiliśmy, było słodko, przyjemnie. A teraz już ino mycie zębów i do spania. Także życzę Wam wspaniałego uczucia wolności i satysfakcji, które może Wam dać zdrowy organizm, czyli zdrowia dużo, zdrówka, pomyślności, dużo wolnego czasu na to, abyście mogli robić to, co lubicie. No i
Merry Christmas แล้วก็สวัสดีปีใหม่ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ
także dziękuję za wytrwanie do końca i pozdro.
Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.